Polish Beatbox Battle.
Beatbox na 3, 2, 1, beatbox!
Wolę kaszle. Jest, jest. Jeszcze chwila, poczekajcie. Zaraz się zacznie. Dobra. Nieważne. Konkurs wiedzy o żarówie, ale o mnie. Kim ja jestem? Znacie mnie? Moje imię, coś tego? Wiecie, kim ja jestem, nie? Wiecie? Nie? No to się dowiecie, na świecie nie ma nikogo innego takiego, co by mógł skleić taki tekst, kolego, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Jestem zwinny, mówcie na mnie modliszko. Patrz teraz, popatrz, mówię to do ciebie. Syrena przemawia do zmysłów w twoim ciele. Jeśli myślisz, że masz jakieś szanse, przepadną marnie. Niebanalne mam flow, no i co, yo? Ej, gotowy na atak, nie będę przepraszać, ja będę tu latać z jednego końca Polski na drugi. Może ktoś się obudzi, może mu się spodoba ten pattern, te rymy, te dzikie wersy, słowo w słowo tutaj dodaj coś pomiędzy. Tutaj dodaj cytat, a tutaj powiedzonko. Kończy mi się czas, a tak naprawdę nie mówię do widzenia, słonko. O, dobra. Okej. O, yeah. Teraz kolej na mnie, wejdę na luzie totalnie. O, okej, teraz, ej, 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 teraz, ej, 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 teraz to jest to. Ananasowy mam dom, co? Mówcie na mnie Patryk, bo czuję się jak gwiazda. Cała sława wokół zaczyna mnie przerastać. Wszelkie trendy są już przereklamowane. Ja dam w kuble pomyśl i się tym nie chwalę.
A znacie żart o psie spawaczu? Nie, żartuję, nie wiem tego. <laughs>
Czas! La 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 la, to był Syrenka, ale popłynął! Every night in my dream, I see you maybe the next round, baby, it was great, super, naprawdę pięknie popłynąłeś, piąteczka. Piąteczka, zbijamy piąteczki, stary, wisior mocy. Patrz, tak beatboxowałeś, że aż się obrócił na drugą stronę. Coś pięknego, to był Syrenka!
Jeszcze raz zróbcie dla niego hałas!
Polish Beatbox Battle.